Nie ryzykuj tanim obozem. Daj dziecku wakacje premium, na które zasługuje. Wyobraź sobie, że twoje dziecko trafia na obóz, gdzie musi dzielić pokój z szóstką obcych dzieci. Śpi na piętrowym łóżku, jada w hałaśliwej stołówce, a do morza trzeba iść pieszo czterdzieści minut. Kąpiele tylko raz dziennie. Zero prywatności, zero komfortu. A dzieci całymi dniami patrzą w telefon, bo nie mają co robić. Stop. To nie jest nasz obóz. My takich wyjazdów nie organizujemy. Zanim opowiemy więcej, zasubskrybuj nasz kanał, aby śledzić nasze obozy letnie w Warszawie, na Mazurach, w Olsztynie i za granicą. My robimy tylko jedno: premium jakość. Ultra all inclusive. To nie hasło reklamowe, to standard, którego pilnujemy od pierwszej do ostatniej minuty wyjazdu. Letni obóz Business Tribe School w Turcji w dwa tysiące dwudziestym piątym to pierwsza linia przy plaży, hotel pięciogwiazdkowy, super komfortowe pokoje dla dzieci, owocowe bufety, arbuzy gdzie tylko spojrzysz, koncerty i animacje każdego wieczoru, zabawy sportowe, klub młodzieżowy i plażowe aktywności, wodne zjeżdżalnie, ogromne baseny, górskie widoki i palmy, pełne wyżywienie przez całą dobę w hotelu i na plaży, lody, napoje, przekąski, wszystko bez limitu. Tematyczna wycieczka, której nie zapomną. I przede wszystkim codzienna opieka, rozwój, radość i niezapomniane przyjaźnie. To nie są wakacje na przetrwanie, to wakacje, które dziecko zapamięta na całe życie. Cena wcześniejszej rejestracji zaczyna się od dwóch tysięcy euro i będzie stopniowo rosnąć. Liczba miejsc ograniczona. Zgłoś swoje dziecko już teraz. Formularz znajdziesz w linku w profilu lub w zakładce Highlights obozy na Instagramie.